Wyobraźcie sobie, że stoisz na dachu wieżowca i puszczasz piłkę. Spada, przyspieszając przez grawitację. To ma sens. Ziemia przyciąga piłkę, więc spada coraz szybciej. A teraz wyobraźcie sobie, że piłka zaczyna spadać coraz wolniej, jakby grawitacja słabła. I nagle, w połowie drogi, odwraca kierunek i zaczyna lecieć w górę. Coraz szybciej. Jakby antygrawitacja ją odpychała. Absurd? W tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym ósmym roku astronomowie odkryli, że dokładnie to dzieje się z wszechświatem. Zamiast zwalniać przez grawitację, rozszerza się coraz szybciej. To odkrycie zmieniło wszystko i pokazało nam, że dziewięćdziesiąt pięć procent wszechświata składa się z czegoś, o czym nie mamy pojęcia. Witajcie w kanale Poznawczym. Dziś w Kosmicznym Czwartku poruszymy temat, który na zawsze zmienił nasze spojrzenie na kosmos. Astronomowie odkryli, że wszechświat nie tylko się rozszerza, ale robi to coraz szybciej. To zaskakujące odkrycie z końca dwudziestego wieku wstrząsnęło światem nauki i otworzyło drzwi do jednej z największych zagadek współczesnej fizyki. Żeby zrozumieć, dlaczego to odkrycie było tak szokujące, musimy cofnąć się do początków dwudziestego wieku. Wtedy większość astronomów uważała, że wszechświat jest statyczny, niezmiennie taki sam od zawsze i na zawsze. Ale w tysiąc dziewięćset piętnastym roku Einstein opublikował ogólną teorię względności. I gdy zastosował swoje równania do całego wszechświata, odkrył coś niepokojącego. Równania nie pozwalały na statyczny wszechświat. Grawitacja powinna powodować, że wszystko się kurczy, zapada do środka. Einstein był tak przywiązany do idei statycznego kosmosu, że dodał do swoich równań nowy człon, stałą kosmologiczną. Tajemniczą antygrawitacyjną siłę, która dokładnie równoważyła grawitację, utrzymując wszechświat w miejscu. To było matematyczne oszustwo i Einstein później nazwał to swoim największym błędem. Ale jak się okazało, może jednak miał rację. W tysiąc dziewięćset dwudziestym dziewiątym roku Edwin Hubble dokonał odkrycia, które wywróciło kosmologię do góry nogami. Odkrył, że galaktyki się od nas oddalają i im dalej są, tym szybciej uciekają. Wszechświat się rozszerza. Nie jak eksplozja w przestrzeni, ale jak sama przestrzeń, która się rozciąga. Galaktyki nie poruszają się przez przestrzeń. To przestrzeń między nimi rośnie.
To oznaczało, że w przeszłości wszystko było bliżej siebie. Cofając się dalej w czasie, docieramy do momentu, gdy cały wszechświat był ściśnięty w nieskończenie małym punkcie. Wielki wybuch. Początek wszystkiego. A skoro wszechświat się rozszerza, naturalne pytanie brzmiało, czy będzie się rozszerzał wiecznie? Czy może grawitacja w końcu zatrzyma ekspansję i wszystko zacznie się zapadać? To pytanie miało jedno, oczywiste założenie, że ekspansja zwalnia. Bo grawitacja przyciąga, prawda? Przez dziesięciolecia astronomowie debatowali o losie wszechświata. Było kilka możliwości. Jeśli wszechświat ma wystarczająco dużo materii, grawitacja w końcu zatrzyma ekspansję. Wszechświat zacznie się kurczyć, aż skolapuje w wielkim chłodzie, odwrotności wielkiego wybuchu. To był wszechświat zamknięty. Jeśli jest zbyt mało materii, grawitacja będzie zbyt słaba, żeby zatrzymać ekspansję. Wszechświat będzie się rozszerzał wiecznie, stając się coraz zimniejszy, coraz bardziej rozcieńczony, aż umrze w wielkim zamrożeniu. To był wszechświat otwarty. A może jest dokładnie tyle materii, ile potrzeba, żeby ekspansja asymptotycznie zmierzała do zera, ale nigdy go nie osiągnęła? Wszechświat płaski, idealnie zbalansowany na krawędzi noża między tymi dwoma losami? Niezależnie od scenariusza, wszyscy byli zgodni co do jednego. Ekspansja musi zwalniać. Musi. W latach dziewięćdziesiątych dwa niezależne zespoły astronomów postanowiły zmierzyć, jak szybko wszechświat zwalnia. Potrzebowali bardzo odległych obiektów o znanej jasności, tak zwanych świec standardowych. Znaleźli je w supernonowych typu Ia. To są eksplozje białych karłów, gwiazd, które nagromadziły zbyt wiele materii i przekroczyły granice stabilności. Eksplodują zawsze w ten sam sposób, z tą samą jasnością. To jak latarnie morskie w kosmosie. Wiecie, jak jasno świecą naprawdę. Więc mierząc, jak jasno wyglądają z Ziemi, możecie obliczyć, jak daleko są. A porównując ich odległość z czerwonym przesunięciem, miarą tego, jak szybko się oddalają, możecie zmierzyć historię ekspansji wszechświata. Oba zespoły, Supernova Cosmology Project pod kierunkiem Saula Perlmuttera i High Z Supernova Search Team pod kierunkiem Briana Schmidta i Adama Riessa, rozpoczęły polowanie na odległe supernowe. Spodziewali się zmierzyć, jak szybko wszechświat zwalnia. Zamiast tego odkryli coś niemożliwego. W tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym ósmym roku oba zespoły ogłosiły swoje wyniki. I oba pokazały to samo. Niemożliwe odkrycie. Odległe supernowe były za ciemne, to znaczy były dalej niż powinny być, gdyby wszechświat zwalniał.
Pierwsza reakcja. Coś jest nie tak z danymi. Może te odległe supernowe są innego typu? Może międzygalaktyczny pył pochłania ich światło? Może popełniliśmy błąd w obliczeniach? Sprawdzili wszystko. Wielokrotnie. Z każdej możliwej strony. Dane były jasne. Wszechświat nie zwalnia. Wszechświat przyspiesza. Było to jak odkrycie, że piłka spadająca z wieżowca nagle zaczyna lecieć do góry. Wszystko, co myśleliśmy, że wiemy o grawitacji, zostało zakwestionowane. Coś wypycha galaktyki od siebie z coraz większą siłą. Coś, co działa jak antygrawitacja. Coś, co wypełnia całą przestrzeń i staje się silniejsze, gdy wszechświat się rozszerza. Nazwali to ciemną energią. Ale czym jest ciemna energia? Najbardziej uczciwa odpowiedź brzmi: nie mamy pojęcia. Wiemy, że tam jest, bo widzimy jej efekty. Wiemy, że stanowi około sześćdziesiąt osiem procent całkowitej gęstości energii wszechświata. Oznacza to, że większość wszechświata składa się z czegoś, czego nie rozumiemy. Ciemna energia nie jest materią. Nie można jej zobaczyć, dotknąć, wykryć bezpośrednio. Jest właściwością samej przestrzeni. Każdy centymetr sześcienny próżni ma tę samą ilość ciemnej energii. I tu jest kluczowa różnica z materią. Gdy wszechświat się rozszerza, materia się rozcieńcza. Ta sama ilość materii w większej przestrzeni. Ale ciemna energia nie rozcieńcza się. Więcej przestrzeni oznacza więcej ciemnej energii. To tworzy pętlę dodatniego sprzężenia zwrotnego. Ciemna energia rozszerza wszechświat, co tworzy więcej przestrzeni, co oznacza więcej ciemnej energii, co przyspiesza ekspansję jeszcze bardziej. Najprostsze wyjaśnienie ciemnej energii to właśnie stała kosmologiczna Einsteina, ta sama, którą dodał do równań, a potem odrzucił jako błąd. Okazuje się, że Einstein może jednak miał rację, tylko źle zrozumiał, do czego służy ta stała. Nie utrzymuje wszechświata w miejscu, zamiast tego powoduje, że przyspiesza. Stała kosmologiczna to po prostu energia próżni. Kwantowa mechanika mówi nam, że próżnia nigdy nie jest naprawdę pusta. Pary wirtualnych cząstek ciągle pojawiają się i znikają. Ta aktywność kwantowa nadaje próżni niezerową energię. I ta energia próżni działa jak ciemna energia. Odpychanie grawitacyjne, które staje się silniejsze, gdy wszechświat się rozszerza. Problem w tym, że gdy fizycy próbują obliczyć, jaka powinna być energia próżni na podstawie teorii kwantowej, dostają wartość większą o sto dwadzieścia rzędów wielkości niż to, co obserwujemy.
To największa niezgodność między teorią a obserwacją w historii nauki. Problem stałej kosmologicznej. Może więc ciemna energia to nie stała kosmologiczna? Może to coś bardziej złożonego? Niektórzy proponują kwintesencję, dynamiczne pole, które zmienia się w czasie i przestrzeni. W przeciwieństwie do stałej kosmologicznej, kwintesencja mogłaby ewoluować, zmieniając siłę swojego oddziaływania. Inni sugerują, że problem leży w samej grawitacji. Może ogólna teoria względności Einsteina jest niepełna na kosmicznych skalach? Może potrzebujemy zmodyfikować równania grawitacji? Jeszcze inni wskazują na teorię strun i dodatkowe wymiary przestrzeni. Może ciemna energia to przeciek grawitacji do dodatkowych wymiarów? Każda z tych teorii ma swoje problemy. Każda wymaga założeń, które są trudne do przetestowania. Każda próbuje wyjaśnić zjawisko, którego fundamentalnie nie rozumiemy. Ale niezależnie od tego, czym jest ciemna energia, jej konsekwencje dla przyszłości wszechświata są głębokie. W najbardziej prawdopodobnym scenariuszu wszechświat będzie się rozszerzał wiecznie, przyspieszając. Galaktyki będą się oddalać coraz szybciej. W końcu oddalą się tak bardzo, że ich światło nigdy do nas nie dotrze. Za biliony lat ktoś żyjący w naszej galaktyce, patrząc w niebo, zobaczy tylko czarną pustkę. Wszystkie inne galaktyki znikną za horyzontem kosmicznym, poruszając się szybciej niż światło może podróżować przez rozszerzającą się przestrzeń. A jeśli ciemna energia będzie dalej rosnąć w siłę? Może w końcu stać się na tyle silna, że zacznie rozrywać nie tylko galaktyki, ale same atomy. Scenariusz zwany Wielkim Rozdarciem. Ale to odległa przyszłość. Mamy jeszcze około sto miliardów lat, zanim ciemna wieczność naprawdę zapanuje. Odkrycie przyspieszającej ekspansji to nie było jednorazowe zdarzenie. Od tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego ósmego roku setki kolejnych obserwacji to potwierdziły. Satelita V M A P i później Planck zmapowały kosmiczne tło promieniowania mikrofalowego z niesamowitą precyzją. Wzorce w tym promieniowaniu potwierdzają istnienie ciemnej energii. Wielkie przeglądy galaktyk, takie jak Sloan Digital Sky Survey, pokazują, jak struktury we wszechświecie rosły w czasie. Te wzorce też wskazują na ciemną energię. Obserwacje słabego soczewkowania grawitacyjnego, zakrzywienia światła przez materię, dają niezależne potwierdzenie. Każda metoda, każde niezależne podejście prowadzi do tego samego wniosku. Ciemna energia jest realna, stanowi większość zawartości wszechświata i powoduje, że ekspansja przyspiesza. To już nie jest kontrowersyjna hipoteza, to ugruntowana obserwacja. Chociaż wciąż nie rozumiemy, czym ona jest.
I tu dochodzimy do naprawdę niepokojącego wniosku. Połączenie odkrycia ciemnej energii z wcześniejszymi odkryciami ciemnej materii rysuje zaskakujący obraz. Zwykła materia, wszystko, z czego składają się gwiazdy, planety, jak też my sami, stanowi zaledwie pięć procent wszechświata. pięć procent. Ciemna materia, którą wykrywamy tylko przez grawitacyjne efekty, stanowi około dwadzieścia siedem procent, a ciemna energia? Ponad sześćdziesiąt osiem procent. To oznacza, że dziewięćdziesiąt pięć procent wszechświata składa się z rzeczy, których nie rozumiemy, nie widzimy, nie możemy wykryć bezpośrednio. Całe nasze rozumienie fizyki, wszystkie nasze teorie, wszystkie nasze eksperymenty dotyczą tylko pięciu procent rzeczywistości. Reszta to terra incognita. To jak odkrycie, że znasz tylko pięć procent liter alfabetu, a mimo to próbujesz czytać książkę. Ale astronomowie nie poddają się tak łatwo. Planowane są ambitne projekty, które mogą nam powiedzieć więcej o ciemnej energii. Teleskop kosmiczny Nancy Grace Roman, który ma zostać wystrzelony w połowie tej dekady, zmapuje miliardy galaktyk, śledząc ewolucję ciemnej energii w czasie kosmicznym. Vera Rubin Observatory rozpoczęło w tym roku największy w historii przegląd nieba, fotografując całe niebo południowe co kilka nocy. To da nam bezprecedensowe dane o ekspansji wszechświata. Euclid, europejska misja kosmiczna, bada geometrię wszechświata z niespotykaną precyzją, szukając subtelnych sygnatur natury ciemnej energii. A eksperymenty z barionowymi oscylacjami akustycznymi używają wzorców w rozmieszczeniu galaktyk jako gigantycznych linijek do mierzenia historii ekspansji. W ciągu następnej dekady możemy dowiedzieć się, czy ciemna energia jest stałą kosmologiczną, czy czymś bardziej egzotycznym. Odkrycie przyspieszającej ekspansji to jedno z tych momentów w nauce, które fundamentalnie zmieniają nasz sposób myślenia o rzeczywistości. Przed tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym ósmym rokiem mogliśmy myśleć, że w zasadzie rozumiemy wszechświat. Mamy teorię grawitacji, mechanikę kwantową, model standardowy fizyki cząstek. Pozostają tylko detale do dopracowania. Potem odkryliśmy, że nie rozumiemy dziewięćdziesięciu pięciu procent wszechświata. Że istnieją całe domeny rzeczywistości, o których nie mieliśmy pojęcia. To lekcja pokory. Przypomnienie, że natura jest zawsze bardziej złożona i dziwna niż nasze teorie. Że każda odpowiedź rodzi nowe, głębsze pytania.
Ale to też powód do optymizmu. Oznacza, że przed nami jeszcze tak wiele do odkrycia. Że nauka nie zbliża się do końca, ale dopiero rozpoczyna eksplorację nowych terytoriów. Ciemna energia może być kluczem do jeszcze głębszych tajemnic. Może być połączona z problemem, dlaczego istnieje coś zamiast niczego. Dlaczego wszechświat ma takie, a nie inne prawa fizyki. Wartość ciemnej energii wydaje się być niezwykle precyzyjnie dostrojona. Gdyby była choćby odrobinę większa, galaktyki nigdy by nie powstały. Wszechświat rozszerzałby się zbyt szybko, żeby grawitacja mogła zgromadzić materię w gwiazdy i planety. Gdyby była mniejsza, wszechświat mógłby skolapsować, zanim powstałoby życie. To prowadzi niektórych do kontrowersyjnej idei zasady antropicznej. Może żyjemy w tym konkretnym wszechświecie właśnie dlatego, że jego parametry pozwalają na istnienie obserwatorów. A może istnieje nieskończenie wiele wszechświatów z różnymi wartościami ciemnej energii, a my po prostu znajdujemy się w jednym z tych rzadkich, gdzie życie jest możliwe? To pytania na granicy nauki i filozofii. W tej chwili, gdy to oglądacie, przestrzeń się rozszerza. Każda sekunda dodaje miliony kilometrów sześciennych nowej przestrzeni do wszechświata. A każdy nowy centymetr sześcienny przynosi ze sobą odrobinę więcej ciemnej energii. To proces, którego nie możemy zatrzymać, nie możemy zwolnić, nawet nie możemy go w pełni zrozumieć, ale możemy go obserwować, mierzyć, próbować pojąć. W tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym ósmym roku Saul Perlmutter, Brian Schmidt i Adam Riess otrzymali Nagrodę Nobla za odkrycie, które pokazało nam, jak mało wiemy o wszechświecie, w którym żyjemy. To może najważniejsza lekcja w nauce, że prawdziwe odkrycia nie dają nam odpowiedzi, ale pokazują nam, jakich pytań jeszcze nie zadaliśmy. Wszechświat przyspiesza, rozszerza się w nieznane. I my razem z nim, obserwatorzy na malutkiej niebieskiej planecie próbujący zrozumieć siłę, która pewnego dnia rozdzieli wszystko, co istnieje. Ale dzisiaj możemy jeszcze patrzeć w gwiazdy i zastanawiać się, co naprawdę oznacza ciemna energia. I to jest piękne, nawet jeśli trochę przerażające. Jeśli film Ci się spodobał, podziel się nim ze znajomymi. Razem łatwiej poznawać świat. Zasubskrybuj kanał i zostań naszym patronem. Link w opisie filmu. Do zobaczenia w kolejnej podróży przez bezmiar wszechświata. Cześć!